Dzień dobry, dzień dobry kochani. Mam nadzieję, że dzisiaj się również połączycie ze mną na moim kanale @phd Alina Vogelgesang. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Alina Vogelgesang. Myślę, że będziecie tutaj mieli troszeczkę czasu i również do tego live'a po prostu dołączycie, bo live dotyczy takiego tematu, który jest dosyć bardzo już teraz powszechny, czyli jak rozmawiać z przedsiębiorcami, aby usłyszeć tak, rozmawiać oczywiście o MLM-ie. I chciałabym, abyście mi dali troszeczkę sygnału, czy jest wszystko technicznie dobrze. Widzę, że się powoli łączycie tutaj ze mną. Bardzo serdecznie Was witam. Klaudia, widzę, że jesteś. Mam taką prośbę, jeżeli możesz, dajcie mi sygnał. Serduszka klasycznie, czy widać łapki, czy mnie słychać. Więc witam Was powoli, bo widzę, że tutaj jesteście z różnych stron świata. Możecie pisać, z których stron świata po prostu jesteście. I ja wiem doskonale, że moje zasięgi, jak dostaję później wiadomości w messengerowe, idą już coraz szerzej, co mnie bardzo cieszy. To też cieszy mnie z innego punktu widzenia. To oznacza, że jako Polonia, bo najczęściej Polonia, po prostu osoby polskojęzyczne korzystają z chyba moich usług, tak to już mogę powiedzieć, właśnie z różnych stron świata zaczynają działać z punktu widzenia MLM-u. To właśnie dowodzi, jaka jest magia MLM-u. Wielka Brytania, Irlandia, Norwegia, Szwecja, Czechy, Słowacja, Włochy, Francja, Niemcy, Hiszpania, ostatnio Brazylia już się połączyła. Moi drodzy, ja nie wymieniłam wszystkich. Austria, jeśli dobrze pamiętam, też dziewczyny z Litwy zaczynają już również działać ze mną. Kochani, coraz szerzej. Co to oznacza? MLM się naprawdę rozwija. Dlaczego dzisiejszy temat, kochani? Dajcie mi sygnał, czy mnie dobrze widać i słychać, bo już i zaraz zaczynam po prostu w całości. Dlaczego dzisiejszy temat? Dzisiejszy temat jest praktycznie na czasie. Przed chwilą dowiedziałam się, idą łapki, więc chyba mnie widać. Jak pójdą jeszcze serducha, to już będzie słychać, już będzie wszystko wiadomo. Taki connection bym prosiła <laughs> z mojej strony. Kochani, właśnie przeczytałam, serducha idą. Ja już widzę serducha, więc jest dobrze. Idą serducha, idą serducha, czyli jest ok. Kochani, trudny czas jest przed nami. Jesteśmy chyba znowu w bardzo długim procesie lockdownu. Przed chwilą przeczytałam, że w Polsce, mówię tutaj w Polsce, większość krajów ma własne obostrzenia związane z właśnie pandemią, która panuje wśród nas. Ja mieszkam osobiście na Śląsku i rzeczywiście sytuacja nie jest ciekawa i nie jest wesoła. Dzięki Bogu, przepraszam wszystkich za opóźnienia w moim biurze. Niestety mieliśmy taki fałszywy alarm, jak ja się śmieję. Musieliśmy przyjąć pewne działania tak zwane protekcji, powiedziałabym, tutaj przeciwpandemicznej. Niestety jedna dziewczyna z mojego zespołu miała COVID, dostała go COVID. No myśmy jakąś infekcję przeszli z mężem w październiku, nic nas nie łapnęło, myśmy byli zdrowi, no ale jakby to powiedzieć, nie mogliśmy się ruszać, więc domyślacie się, wszystkie działania, które mogliśmy, to robiliśmy po prostu na miejscu. To, co jest możliwe, a pewne czynności po prostu no, nie mogliśmy wykonać, więc teraz nadrabiamy. Przepraszamy za opóźnienia w dostawach książek, przepraszamy za odpowiedzi po prostu wynikające z konsultacji, które miałam też i innych, które realizuję po prostu już nie online, ale też miałam mieć takie 1 na 1. Wszystko jest opóźnione, ale nadrobimy. Kochani, nadrobimy, nie ma problemu. Ja mówię, ja dam radę, kto jak kto, <laughs> ale zawsze daję radę, więc z góry przepraszam. Kochani, właśnie jesteśmy w takim czasie, że mnóstwo przedsiębiorców, powiedzmy sobie wprost, nie może w pełni prowadzić dotychczasowej swojej działalności gospodarczej. Jest ona albo bardzo ograniczona, albo na tyle już zmieniona, że w praktyce stoją z niczym. I doskonale wiecie, że to jest idealny czas, żeby rozwinąć swoją działalność gospodarczą o kolejną nogę biznesową. Zawsze w okresach kryzysu, bo mamy z takim do czynienia, jeśli chodzi o formę przedsiębiorczości, zawsze dokonujemy dwóch elementów. Albo zwiększamy nakład czasu pracy i w związku z tym zwiększamy swoją wydajność, ale w tym przypadku dla wielu przedsiębiorców jest to niemożliwe, ponieważ oni nie mogą zwiększyć tej działalności, bo nie mogą w ogóle działać. Więc ta droga dla wielu z nich zostaje ograniczona, żeby nie powiedzieć totalnie zamknięta. A drugą metodą, która jest, to jest rozszerzanie swojego zakresu działalności, szczególnie o pewne elementy, które łatwo tak jakby uzupełniają naszą dotychczasową działalność. To jest najprostsza droga rozszerzenia działalności gospodarczej. Czyli nie totalnie wybijam się w innym kierunku, tylko coś, co uzupełniam w dotychczasowej działalności. Dzięki temu mam ten nakład, który muszę wykonać w formie właśnie tego rozszerzenia, czyli to, co muszę tam zrobić jako przedsiębiorca, jest to nakład, powiedziałabym, najbardziej minimalistyczny. No i teraz domyślacie się, do czego ja dążę. Dążę do tego, że właśnie chyba jest najlepszy moment, aby połączyć MLM kooperacją z biznesem tradycyjnym. Wiele osób już to robi od dłuższego czasu, nawet przed pandemią, ale też powiedzmy sobie wprost, wielu przedsiębiorców, i chyba macie takie doświadczenia, bo cały czas dostaję takie sygnały, traktują was po macoszemu, nie traktując was poważnie z ofertą, którą wy idziecie po prostu na rynek i mówicie: kochany, warto by było rozszerzyć, uzupełnić twoją działalność właśnie o MLM, który ty reprezentujesz. Mówię tu na skali totalnego ogółu, nie będę mówiła o konkretnych firmach, bo to nie o to chodzi. Zresztą Doskonale znacie mnie, jeżeli są to szkolenia dedykowane czy wystąpienia dedykowane do konkretnej firmy, to wtedy mówię to po prostu bezpośrednio związane ze specyfiką danego MLM-u, danego multilevel marketingu reprezentującego daną firmę. Ja to mówię teraz na skali ogółu. Najczęściej przychodzicie do przedsiębiorcy i on mówi, ale kochany, co to za biznes, kochany, ale no daj mi spokój, w ogóle nie chcę o tym słyszeć. Ba, jesteś wyśmiany, już nie mówiąc o tym, że spotykasz najczęściej klamkę, czyli mówią krótko, tak dosadnie, słuchaj, klamka jest z drugiej strony, zamknij nią, po prostu, czyli wyjdź i nie chcemy ciebie widzieć. Albo, krótko mówiąc, traktują ciebie jako przedstawiciela handlowego. Nie wiem, czy wy macie też takie doświadczenia. Ja mam takie doświadczenia wynikające z konsultacji z mnóstwem osób, po prostu, które się do mnie zgłaszają i mówią: Alina, tak się po prostu dzieje i nie jestem traktowany poprawnie, tak jak powinienem być po prostu traktowany poprawnie i poprawnie powinna być traktowana branża multilevel marketingu. Przyczyn takiego stanu jest naprawdę wiele i kilka. Ja zaczynam zawsze od własnego ogródka, czyli tu w tym momencie zacznę od samej postawy, powiedziałabym, liderów, MLM-owców w ogóle na rynku. Jeżeli przychodzicie do przedsiębiorcy i przedstawiacie tylko wszystko w świetle ochów i achów, czyli tak zwanych tylko plusów, i nie potraficie pokazać elementów ryzykownych, elementów trudnych, które trzeba pokonać w rozmowie z przedsiębiorcą, on po pierwsze nie będzie traktował tego poważnie. Nie będzie traktował, ponieważ wie doskonale, że każda praca ma swoje cienie i blaski i mówienie wszystkiego tylko w okresie tak zwanych blasków, czyli tylko samych piedestałów, które idą, a nie pokazanie nawet tych trudności automatycznie ciebie już spuszcza, że tak powiem, na niższy poziom rozmowy i nie jesteś po prostu traktowany poważnie. Mówienie drugie, taki drugi trend, który się pojawia, tu już nic nie musisz robić, tu samo się będzie robić. Przedsiębiorca doskonale wie, że nic samo się na rynku nie będzie robiło. Nic się nie będzie samo robiło, to wymaga nakładu czasu pracy, zaangażowania. I doskonale wiecie, że w MLM-ie wygrywają ci, którzy właśnie mają ten nakład czasu pracy i mają te zaangażowanie, rozsądne zaangażowanie, bo można być zaangażowanym w MLM-ie i tylko klikać posty, nic z tego nie wynika. I on powie, on jest cały dzień zaangażowany, a w praktyce nic nie zrobił tych działań, które ja uczę i które mówię, które generują mu te efekty, o których on naprawdę pragnie. Więc jest to tak zwane bierne zaangażowanie. Jeżeli przedstawiasz przedsiębiorcy tylko taką opcję, że on będzie miał właśnie bierne zaangażowanie, on nie będzie ciebie traktował poważnie.
I to, co jest najważniejsze na tego typu rozmowy, bo tutaj tematem tego live'a jest, dlaczego, co zrobić, aby przedsiębiorcy po prostu usłyszeli tak. Znaczy, ty usłyszałeś tak z ich strony, czyli tą chęć kooperacji. Ja o kooperacji w ogóle MLM-u i branży tradycyjnej bardzo wiele napisałam w mojej niebieskiej książce, więc zachęcam Was. Ja tutaj mam kilka materiałów, bo ja zaraz o nich będę mówiła. Niebieska książka to jest Modern MLM, kochani. To jest właśnie ta książeczka, ta najnowsza. I tam bardzo wiele piszę właśnie o tej współpracy, o kooperacji. Doskonale wiecie, że 1 + 1 w ramach kooperacji to jest 5, a nawet i 10. Jeżeli dobrze po prostu tu zrealizujemy. I teraz pytanie jest wprost. Czy ty idąc na rozmowę rekrutacyjną, tak no ją będę mówiła w skrócie, do przedsiębiorcy mówisz mu zrezygnuj z jego działalności dotychczasowej i zaangażuj się tylko w MLM. Jeżeli popełniasz ten błąd na dzień dobry, że mu każesz rezygnować z swojej dotychczasowej działalności i nie pozwalasz mu po prostu tak jakby kontynuować niej, tylko mówisz, że ma przerzucić je całkowicie, odpowiem Ci, każdy przedsiębiorca Ci powie nie. Dlaczego? Ponieważ dla niego prywatna działalność gospodarcza jest jak jego dziecko, jest jak jego wychowanek. To jest dziecko, które nawet jeśli będzie trudne, które będzie sprawiało kłopoty, będzie kochane. I nie możesz komuś powiedzieć, że po prostu ma wszystko rzucić gdzieś i nagle ma zająć się czymś innym, chyba że on sam dokona, że tak powiem, separacji w ramach działalności gospodarczej, on sam zadecyduje i powie już więcej tego dziecka nie chce i wyrzuci, zrzecze się, że tak powiem, ojcostwa <laughs> czy opieki nad działalnością. To jest tylko taki moment, kiedy sam przedsiębiorca po prostu podejmuje decyzję, a nie ty za niego. Jeśli ty mu mówisz po prostu zrezygnuj, to on już na dzień dobry ciebie odstawia za drzwi. Po prostu ciebie odstawia za drzwi. A mnóstwo błędów, których popełniacie, to jest właśnie pokazujecie, że mają zrezygnować z tej dotychczasowej działalności na rzecz właśnie multilevel marketingu. Wy doskonale wiecie, że w przyszłości tak może będzie, ale dajcie mu ten czas. Dajcie mu ten czas, kiedy on sam dojrzeje i sam powie, że rezygnuje z tej dotychczasowej działalności na rzecz MLM-u. A też jest taka prawda, że ty do niego poszedłeś dlatego, że on ma tą działalność gospodarczą, dlatego, że zajmuje się tą specyfiką, którą uważasz, że ona będzie fajna i da się połączyć nią właśnie w swoim multilevel marketingu. Czyli w podświadomości masz kooperację, a w praktyce często idziesz na spotkanie takie rekrutacyjne i mu mówisz, nie, teraz ci zrobię separację. I na dzień dobry cię chcę już oddzielić od tego biznesu tradycyjnego na rzecz właśnie multilevel marketingu. To jest twój pierwszy błąd. Drugim elementem, jaki jest, to jest to, że ty nie jesteś w sumie przygotowany do rozmów z przedsiębiorcami. Tak, mówię to świadomie.
Wy nie znacie podstawowych pojęć, co to jest przychód, co to jest przychód netto, przychód brutto, jak rozliczyć VAT w danej działalności gospodarczej, jak go może on wprowadzić w ramach podstawowych działalności księgowych. Oni zadają te pytania, a wy nie potraficie nich odpowiedzieć. Na dodatek nie uznajecie po prostu pewnych elementów języka przedsiębiorców na rzecz po prostu języka MLM-owego. Używacie język MLM-owców, który jest totalnie niezrozumiały na rzecz po prostu biznesu tradycyjnego. I ja o tym, chociażby o języku, pisałam w tym zielonej książce. Popatrzcie, ile lat temu, bo ona powstała 5 lat do tyłu. To jest cały rozdział, który po prostu pokazuje już nie tylko specyfikę MLM-u, bo tam jest specyfika MLM-u jako biznesu MLM opisana na tle właśnie działalności gospodarczej, czyli to jest kolejny element, który powinieneś umieć opanować, czym się różni jedno od drugiego, jak ja mam atuty i mówienie na przykład przedsiębiorcy, że tu nie masz w MLM-ie szklanego sufitu, odpowiem Ci tak, nie jest argumentem dla przedsiębiorcy. Przedsiębiorca, jeśli ma własną działalność gospodarczą, on nie ma szklanego sufitu. On nie ma kogokolwiek do wyrzucenia, on tam może zarabiać tyle, ile on wypracuje. Czyli dokładnie tyle samo, ile w MLM-ie. Będzie zarabiał tyle, ile wypracuje on i jego grupa. Oczywiście sposób pozyskania pieniędzy jest zdecydowanie odmienny i trzeba sobie tu właśnie umieć to wytłumaczyć. Jeśli ty używasz tego typu argumentów, które w tym momencie palą twoje, nazwijmy to zawodowstwo. Wiem, że nie lubicie tego słowa, a ja Wam powiem krótko. Brakuje mi zawodowstwa w multilevel marketingu. Brakuje mi podejścia profesjonalnego wśród wielu osób, które działają w MLM-ie. Spłaszczacie je do, nie wiem, katalogów, do wysyłania katalogów, do pokazywania po prostu produktów. Sami spłaszczacie swoją rangę, którą po prostu możecie mieć zdecydowanie wyższą, ponieważ wy jesteście odpowiedzialni za budowanie rynku, za prowadzenie ludzi, za prowadzenie struktury. Mówię o osobach, które decydują się na ścieżkę biznesową. Nie mówię tutaj o osobach, które są tylko klientami produktów MLM-owych i dla nich takie zadanie po prostu w ogóle nie istnieje i nie działa, że tak określę. Waszym zadaniem jest nauczenie się tej specyfiki działalności, nauczenie się odpowiednich słów, odpowiednich ról, jakie są różnice między jednym i drugą formą biznesu, a jednocześnie umiejętność połączenia tych atutów. I teraz mi powiesz, Alina, jak mam to zrobić? Dobra, masz dwie ścieżki. To, co ja Ci powiem z mojej strony.
Pierwsza ścieżka, na pewno zachęcam Cię na mój kanał na YouTube, bo tam masz wszystkie moje live'y, które do tej pory zrobiłam i tam możesz mnie oglądać. To jest dostępne po prostu ogólno i nie masz żadnych tutaj problemów. Drugi element, który na pewno Ci będę tu mówiła, to jest po prostu zacznij czytać moje dzieła, które wykonałam dla Was, bo ja nigdy nie napisałam dla siebie pod poduszkę, żebym po prostu sobie czytała i na tyle, tylko to są rzeczy, które mają służyć Waszemu rozwojowi w tej branży i one służą. Ci, którzy to z tego korzystają, to po prostu służą. Na ten moment mówię krótko, to są te trzy pozycje, czyli mamy niebieską model MLM, zieloną, czyli która już jest charakterystyka i przyszłość multilevel marketingu w gospodarce polskiej i audiobook. Audiobook, bardzo prosty audiobook, tak zwane 8 tracków podstawowych, różniących, opisujących specyfikę multilevel marketingu. Taką prostą łopatą, tak jak ja teraz do Ciebie mówię, pokazałam konkretne te pytania, odpowiedziałam na konkretne pytania, czyli czym się różni MLM od sprzedaży bezpośredniej, dlaczego, jaka jest przyszłość multilevel marketingu. To są podstawowe rzeczy. Jak to już opanujesz, że jesteś na kolejnym etapie, powiedziałabym, działania. Wtedy najczęściej mówisz mi krótko: Alina, jeszcze mam mnóstwo pytań, które chciałabym uzyskać. I masz dwie ścieżki. Z jednej strony, jeśli to są pytania, jak na przykład teraz mam, są trzy dziewczyny się zgłosiły do mnie, trzy liderki, fajne dziewczyny, które mówią: Alina, chciałabym lepiej umieć rozmawiać z przedsiębiorcami i przygotować się na te rozmowy, więc powiedziałam im krótko, wieszcie co, akurat teraz leci szkolenie, które w czwartek będę miała, jak rozpocząć MLM w biznesie tradycyjnym. I wtedy wysyłam takie osoby właśnie na takie szkolenie. Mówię, tam masz rozkminiony ten temat po prostu na wszystkie strony świata. Czyli moje szkolenia, które są wąsko dedykowane, one rozkminiają dany problem, z którym możesz mieć do czynienia, czy tkwi w Twojej głowie i naprawdę tam pokazuję już tak wąsko tematycznie, jak należy rozmawiać z tym przedsiębiorcą. I tu w tym momencie wysyłam na taką osobę na takie szkolenie, a następnym elementem, który mówię, jeżeli będą problemy, dopiero później, czy będziesz miała dalej jeszcze pytania, dopiero później zachęcam na konsultację. Czyli masz ścieżkę rozwoju od szerokiego źródła poprzez bardzo wąskie źródło. Dlaczego twoi przedsiębiorcy też nie mówią tobie tak? Kolejnym problemem, który ty przedstawiasz, to jest nic innego, jak pokazujesz mu plan marketingowy. Wiem, teraz mi powiecie, ale Alina, no sorry, jesteśmy w MLM-ie, przecież w MLM-ie naszym narzędziem jest plan marketingowy. Tak, <laughs> jest to twoje narzędzie. Ba, katalog produktowy, czy ogólnie produkty twoje, które ty prezentujesz, też jest twoim narzędziem. Ale dla przedsiębiorcy musisz iść z tak zwanym biznesplanem. Ty nie możesz iść i nie myl go z planem marketingowym. Biznesplan to jest sposób zarabiania pieniędzy pokazywany w postaci, takiej, nazwijmy to jakiegoś modelu, Który Ty nakładasz na ten model, nakładasz Twój plan marketingowy, pokazujesz mu, jak możesz dokonywać, jak ten przedsiębiorca może dokonywać zysków, gdzie on może zarabiać za pomocą, powiedziałabym, produktów i jednocześnie planu marketingowego Twojej firmy MLM-owej. Bo jeżeli on tego nie zobaczy, on Ci powie krótko nie. I teraz proszę się nie obrażajcie przedsiębiorcy, którzy jesteście z drugiej strony kamery, ale wielu z Was, ponieważ ja zawodowo pierwotnie moim konikiem jest zarządzanie strategiczne i myślenie tak zwane długookresowe i działanie długookresowe. I to jest doświadczenie moje z 20 lat praktyki z mikroprzedsiębiorcami. Wielu z Was jest doskonałymi fachowcami. Naprawdę jesteście świetni w swoich zawodach, które wykonujecie. Ale dla wielu z Was myślenie strategiczne, długookresowe, myślenie, planowanie długookresowe jest trudne. Nawet trudne jest zarządzanie przedsiębiorstwem, czyli Waszą mikrofirmą. Macie mnóstwo problemów, z którymi się nie potraficie gdzieś tam uporać. Potem trafiacie też do mnie, z czego się w sumie cieszę, bo dzięki temu mogę Wam pomóc na różnych aspektach. Zresztą doradcą dla mikroprzedsiębiorców ja już jestem od dobrych 15 lat i działam na rynku różnych szkoleń i innych działań właśnie związanych tych, które są już również też dotowane z Unii Europejskiej. I jako doradca mikroprzedsiębiorstw, bo właśnie mikroprzedsiębiorczością ja się zajmuję zawodowo, tak bym to określiła, mikro i małe przedsiębiorstwa. Nie idę w kierunku dużych, bo one mają inną specyfikę. To zawsze to dotyczy tak, że trzeba się ukierunkować po prostu w danej specyfice. Ja zajmuję się już od wielu lat i niestety przedsiębiorcy nie potrafią wyobrazić sobie pewnych działań, jeśli ty nim tego nie przedstawisz. Dlatego ci odpowiadam krótko. Ty nie możesz iść z planem marketingowym, ty musisz iść z biznesplanem. No i teraz mi odpowiesz tak: Alina, ale jak ja mam to zrobić? No powiem Ci tylko tyle. Na pewno na tym szkoleniu w czwartek pomogę Ci, ponieważ tam mam konkretny case, czyli przypadek, tak to się nazywa fachowo, sposób przedstawiania biznesu MLM dla całej branży wellness. Tak, wellness. Cały czas podkreślam, dlaczego wellness wybrałam, bo najwięcej produktów MLM-owych, czyli suplementy, tak zwana personal care, czyli tutaj tu byśmy powiedzieli kosmetyki szeroko rozumiane, usługi, które są związane z branżą właśnie prozdrowotną, to jest najbardziej dominująca grupa firm w branży MLM. I dla Was właśnie przygotowałam to, jak przedstawiać, nanieść na pewną specyfikę tej branży, nanieść właśnie MLM, Wasz plan marketingowy.
Będzie Ci bardzo prosto, jak zobaczysz pewien schemat, jak to wygląda, jak ja Ci to proponuję poukładać, gdzie są konkretne cyfry, przedsiębiorca musi zobaczyć konkretne cyfry, on musi zobaczyć ten proces, który może uzyskać w związku z wynikającym ze współpracą i ten proces, uwaga, musi być naniesiony na duplikację produktową i biznesową. Jak tego nie zrobisz, to on powie, no ale dobra, przychodzisz do mnie z produktem, przychodzisz z planem marketingowym, w sumie wiem, że muszę sprzedawać produkty, a ja nie chcę sprzedawać. Mówisz mi tutaj o MLM-u, o budowaniu struktury, a ja nie wiem jak, a ty nie masz nawet konkretnych metod, jak ja mogę to zrobić. Więc sami widzicie, jeśli tego nie masz do zrobienia, nie masz jeszcze w głowie poukładanego, bo ja nie mówię, że wszyscy mają, tego nie mają. Są liderzy, którzy obserwuję ich i po prostu mają już to wypracowane. No i dzięki temu, jakby to powiedzieć, są na wysokich stanowiskach rozwojowych w waszych planach marketingowych, ale powiedzmy sobie wprost, nie dzielą się z tym, z wszystkim i z każdym, bo to jest ich know-how. Ja chcę Was nauczyć, jak przedstawiać właśnie biznes MLM-u dla branży tradycyjnej z bardzo, bardzo prostej przyczyny, kochani. Jest mi niesamowicie szkoda przedsiębiorców, którzy tyle serca wyłożyli przez tyle lat na rozwój własnych firm, bo naprawdę, żeby rozwinąć daną działalność gospodarczą, to trzeba się mocno zaangażować. I nie chciałabym, aby mieli jeszcze większe kłopoty niż dzisiaj w chwili obecnej mają i chciałabym im pomóc. Mogę pomóc im między innymi poprzez wasze poprawne działanie, abyście wy im pomagali, czyli jeden drugiemu może tu zrobić o wiele więcej. Chcę was nauczyć poprawnie rozmów z tym właśnie sektorem, powiedziałabym, mikroprzedsiębiorców z różnych dziedzin, bo nie tylko to dotyczy branży wellness. Zobaczysz, jeżeli przyjdziesz na to szkolenie i będziesz mieć w czwartek, które rozpoczynam, czy za 2 dni, albo jutro, już mi się dni mylą, <laughs> dobre, albo jutro to już jest, to zobaczysz sam fakt, jak należy po prostu taki klik dostaniesz prawdopodobnie do głowy, jakimi ścieżkami mam się po prostu poruszać. To już jest 6. edycja tego szkolenia i ja wiem, o czym mówię, ponieważ wiem, ile dostaję SMS-ów, maili i messengerowych wiadomości z waszej strony na zasadzie Alina, super, ja wreszcie, ja poszłam do 2 koleżanek, które wcześniej mnie nie słuchały, one dzisiaj mówią tak i pracujemy, bardzo Ci dziękuję, mówi najlepsze zainwestowane pieniądze na szkolenie. I ja mam takich wiadomości mnóstwo, bo wreszcie ktoś nauczył się po prostu kodu mówienia z przedsiębiorcą, który dzisiaj niesamowicie potrzebuje pomocy I to, co ja widzę, potrzebuje pomocy ze strony multilevel marketingu, ale żebyśmy ich wprowadzili poprawnie i poprawnie rozwijali, a nie tylko ma to być wprowadzenie i ta osoba ma po prostu zniknąć z rynku, bo to nie o to chodzi, abyście w taki sposób po prostu realizowali rozwój własnych struktur. Dziękuję Wam za ten dzisiejsze spotkanie. Nie wiem, czy ten temat Wam się podobał, czy nie. Ja na razie tylko widziałam, że nie było komentarzy, więc nie wiem, o co chodzi, <laughs> albo mi nie wyświetla w całości. Czy ten temat dla Was był ciekawy, czy intrygujący po prostu do tego tematu, do tego sytuacji, którą dzisiaj mamy. Moi drodzy, wiem, że wiele możemy zrobić razem, dlatego budujmy branżę MLM w sposób poprawny, prawidłowy i pozytywny. Jeśli pytacie się, gdzie nabyć link do tego szkolenia, jak ono będzie... A, jeszcze jest jedna rzecz, bo właśnie miałam też to powiedzieć, bo mi tutaj dano informację przed tym szkoleniem, bym zapomniała o tym. Szkolenie, jest kilka pytań, na które cały czas się pojawia po prostu i moja dziewczyna odpowiada cały czas <laughs> do Was. O co chodzi? Pierwsza rzecz. Szkolenie rozpoczynamy premierą na tajnej grupie na Facebooku online i to jest online'owo i możecie nie odtworzyć do poniedziałku wieczór czasu polskiego. Liczmy to 20 czy 21 była bodajże czasu polskiego. Dlatego mówię o czasie polskim, bo wiem, że Stany będą już. Jest pewna grupa osób, która się ze Stanów wybiera na to szkolenie. I moi drodzy, to jest czas przez cały weekend, kiedy możesz się, że tak powiem, wyżyć się na tym szkoleniu i możesz zrobić mnóstwo notatek. Będziesz mógł, <clears throat> po pierwsze, jak kupujesz rezerwację tylko na Evenei, to nie jest równorzędne z dostępem do grupy. Jeżeli kupisz już w pełni bilet, tam masz zaraz na Twoim mailu masz odpowiedź potwierdzającą wraz z linkiem do grupy, do której Ty musisz się dodać sam. Jak się dodasz sam, administrator Ciebie zatwierdzi i wtedy jesteś po prostu na tej grupie. Cóż mogę Wam więcej powiedzieć? Szkolenie jeszcze, a wiem, jeszcze jedno było pytanie, jak długo? Od 1,5 do 2 godzin, w zależności ile się rozgadam. Tak to wygląda w praktyce. I moi drodzy, konkretne wiadomości, konkretne rzeczy, bo tego potrzebujecie. Wiem doskonale, że branża potrzebuje konkretnych narzędzi i to staram się Wam dawać. Do zobaczenia z wszystkimi osobami w czwartek. Przepraszam jeszcze raz za opóźnienia, które mamy w firmie, ale no tak jak mówię, ja byłam cały czas zdrowa, ale nie mogłam się ruszać. No cóż, tak to wygląda <laughs> w całym temacie. Dziękuję Wam za ten wspólnie spędzony czas.
Jeśli uznajesz, że ten live był poprawny, fajny, warto o nim mówić, warto działać, udostępnij go swoim grupie, swoim znajomym, daj serduszko, polub może ten kanał, bo dzięki temu będziesz bliżej wiadomości, które są związane. Sięgnij również do YouTube'a, tam jest mnóstwo live'ów na właśnie temat multilevel marketingu. I cóż mogę Wam powiedzieć jeszcze więcej? Dziękuję Wam i życzę sukcesów i zdrowia. Do zobaczenia.